Cześć, dzień dobry. To jest kolejny odcinek mojego cyklu Będę Mamą i dzisiaj porozmawiamy o pierwszej wyprawce. Moim gościem jest Ewa Rogowska-Półkośnik, właścicielka swojego sklepu internetowego kuleczka kropka com kropka p l. Ewunia, dziękuję, że jesteś ze mną. Od kiedy mama? Od ilu miesięcy?
Od pięciu miesięcy.
Od pięciu miesięcy. Jak jest?
Cudownie, naprawdę.
Cudownie. No dobrze, powiedz, skąd pomysł na sklep internetowy?
Bardzo dużo czasu spędziłam na tym, żeby dowiedzieć się, wyszukać informacji na temat tego, co tak naprawdę jest naszemu dzieciątku potrzebne w tych pierwszych dniach, miesiącach życia, bo tak naprawdę zapasów nie powinniśmy robić, więc, więc te pierwsze miesiące są najbardziej interesujące. Dowiadywałam się bardzo dużo na temat tkanin, produktów, które są dla dziecka bezpieczne i stwierdziłam, że skoro zdobyłam tak dużo tej wiedzy, to chętnie się nią podzielę.
Super, no dobra, to skoro już kompletujemy tą pierwszą wyprawkę, to czy możemy sobie to jakoś tak uporządkować i podzielić na jakieś kategorie produktów, o których musimy pamiętać?
Na pewno warto pamiętać o wszystkim, co jest niezbędne do snu, do pielęgnacji i higieny, na pewno do karmienia.
Mhm. Mhm.
Takie gadżety oczywiście też można wyodrębnić, akcesoria, które ułatwiają życie. Pierwsze zabawki.
Mhm.
Myślę, że, że to i ubranka, no to jest też, <laughs> też bardzo istotne.
I ubranka, czyli to, za czym się zaczynamy rozglądać <laughs> najszybciej, bo nas y, mamy gdzieś tam to bardzo interesuje.
Garderoba. Chyba tak.
Y, I, i te ubranka są często gęsto bardzo urocze.
Tak.
Dobrze, no ale te ubranka muszą być też pewnie dobre jakościowo.
No i właśnie to jest najważniejsze, żeby jakość materiału była jak najwyższa, ponieważ jest to kontakt z, ze skórą dzieciątka, które jeszcze nie miało kontaktu właściwie z niczym poza, poza skórą i mamy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc bardzo ważne jest to, żeby to była bawełna najwyższej jakości, materiały oddychające, które nie będą powodowały, że na ciele dzieciątka będą się robiły jakieś potówki, odparzenia.
Mhm. Mhm.
No, no jest to jedno, jedno z wa-, z ważniejszych rzeczy.
I ile tych ciuszków musimy mieć na sam początek? Czyli czy rzeczywiście kompletujemy całą szafę, czy możemy sobie to jakoś tak obliczyć mniej więcej?
Co do obliczeń, no trudno tutaj mówić o jakichś konkretnych ilościach, natomiast no warto, warto mieć tyle, żeby na jeden dzień, to są czasami trzy, cztery przebiórki, dziecko uleje, trzeba przebrać, żeby nie było ubranko mokre, więc bezpiecznie byłoby mieć około ośmiu kompletów takich na, na początek.
Mhm. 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 No właśnie, czy robimy te zapasy? Powiedziałaś już, że nie, ale na ile kupujemy w pierwszej wyprawce rzeczywiście ciuszki? Na miesiąc, na dwa tygodnie?
Ym, raczej myślałabym tutaj o miesiącu, może nawet troszkę dłużej. Y, wiadomo, że dzieci też są różne i, i rodzą się w różnej wielkości po prostu, więc czasami te rozmiarki pięćdziesiąt sześć są już od razu za, za małe.
Za małe.
Więc no, można myśleć o tym, żeby brać na wyrost sześćdziesiąt dwa. Wiadomo, jeżeli chcemy poszaleć, bo niektóre mamy chcą i takie jest prawo akurat chyba w tym, na tym etapie ciąży, więc można po prostu kupować rozmiarki większe.
Mhm.
pięćdziesiąt sześć dobrze jest mieć na początek, żeby to, to dziecko też nie, nie topiło nam się w tym ubranku, bo to też nie jest wygodne dla niego.
Mhm.
Jeżeli coś się, jakieś fałdki się robią z ubrania, to to też dziecku dokucza, więc, więc lepiej mieć w zanadrzu te pięćdziesiąt sześć.
Mhm. No dobra, czyli co tam musi być? Jakieś body pewnie, opowiadaj mi.
Na pewno body z długimi rękawkami.
Mhm.
Oczywiście wszystko jest też zależne od, y, pogody, od, y, pory roku, w której dzieciątko się rodzi.
No właśnie.
Więc, y, na pewno potrzebujemy body z długimi rękawkami, na pewno z krótkim rękawkiem, na pewno coś do spania, co będzie miało stópki, żeby, mm, skarpetki często dzieci po prostu skopują w nocy, żeby, żeby było jak najbardziej, y, komfortowo dla malucha.
Mhm.
E, Pamiętamy o tym, żeby nie było tam żadnych haftek na plecach, czegoś, co no, dzieciątko wiadomo leży przez pierwsze miesiące, e, wyłącznie praktycznie i, i jest na rączkach u rodziców.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc, e, zawsze lepiej, jeżeli nie ma tam żadnych aplikacji zbędnych, e, zap-, zapięć na pleckach.
Mhm.
Dobrze, żeby ubranka były po całości rozpinane. Jest to wtedy i wygodne dla rodzica i, i dla dziecka, bo nie ciąga się go. Jeżeli coś nakładamy przez główkę, to dobrze, żeby tutaj miało rozpięcie.
Mhm.
To też jest jakieś...
Pokaż mi, masz coś? Pokaż mi.
Nakładanego przez główkę tutaj nie mamy nic.
Nie. Co tu masz? Co przyniosłeś?
Właśnie mamy, mamy ubranko, które jest idealne dla maluszka, które dopiero przyjdzie na świat.
Mhm.
Po pierwsze, jest to najwyższej jakości bawełna.
Mhm.
Bawełna, która, bawełna się nazywa Pima i, i jest mm, hodowana w taki sposób, że nie są potrzebne żadne pestycydy.
Mhm.
Również później w obróbce, przy produkcji nie używa się żadnej chemii. Dlatego jest to naprawdę, zresztą to, to czuć, jak się dotknie do tych ubranek.
Mhm.
One są bardzo, bardzo miękkie i tej miękkości nie tracą po praniu. Malowane są farbami, które też są ekologiczne i nadają się dla dzieciątka. Co więcej, są całe rozpinane.
Mhm.
Dlatego bardzo łatwo jest dziecko w to włożyć. Co więcej, tutaj mamy takie ukryte yy, niedrapki. Wywijamy to w tą stronę. Jeżeli dzieciątko mocno się drapie po twarzyczce, chowamy łapkę.
Okej.
Jest to świetnym rozwiązaniem na początek. Nie wszystkie dzieci lubią te rękawiczki nakładane na, na łapki, aczkolwiek też jak najbardziej to się sprawdza.
Mhm.
No u nas to zdało, zdało egzamin, także to, to, to mogę z, z czystym sumieniem polecić.
Super. Jakieś bluzeczki, spodenki, takie rzeczy już się bawimy, czy później?
Lepiej później, aczkolwiek wiadomo, że, że czasami coś tam mamy podkusi, więc, więc jeżeli już, to tylko pamiętajmy o tym, żeby nie miały tych aplikacji na, na pleckach.
Mhm.
Jeżeli sukieneczka, to też, żeby plecki miała możliwie najbardziej gładkie, bez żadnych zapięć.
Ja ostatnio od jednej pani doktor się dowiedziałam, że Jeżeli jest taka możliwość, jak są dzieci może nie jeszcze dwutygodniowe, ale już w tym pierwszym miesiącu, fajnie im jak najmniej zakładać na przykład skarpetki.
Tak, bose stópki, tak.
Mhm.
Ale jeżeli już skarpetki, to skarpetki takie, które są skarpetkami bezuciskowymi, również z najwyższej jakości bawełny, bawełny organicznej.
Aha.
Nie drażni to skóry. Ta skórka naprawdę bardzo, jest bardzo skłonna do podrażnień w tych pierwszych dniach, pierwszych miesiącach. Więc wszystko to, co, co jak najmniej dziecku będzie przeszkadzało.
No dobra, czy garderobę mamy?
Tak myślę.
A czapeczki jeszcze, o jeszcze czapeczki.
Czapeczki tak, po kąpieli jak najbardziej można nakładać bawełniane, z dwie, trzy sztuki też warto mieć. No oczywiście jak jest zima, to, to ciepła czapka, szalik, rękawiczki, kombinezon koniecznie.
Mhm. Kombinezon.
No i, i na, na przykład śpiworek, tak, na spacery, no bo, bo spacerować trzeba, nawet jak są bardzo niskie temperatury, także śpiworek ciepły to jest, jest to coś, co, co warto kupić.
Mhm. Dobra, czyli mamy zapełnioną garderobę. Przejdźmy sobie w takim razie do kolejnej kategorii, może mm, takie ocieplacze, tego typu właśnie jak śpiworki powiedziałaś, otulacze, kocyki. Powiedz mi w tym temacie, ile tego musimy mieć na początek?
Jeśli chodzi o otulacze, to mamy tego ogromny wybór na rynku i w zależności od tego, czy, czy chcemy, żeby to było dla chłopca, dla dziewczynki, czy może chcemy, żeby to nam się bardzo podobało, są naprawdę przepiękne wzory, od takich bardzo eleganckich ym, po takie bajkowe y, z Disneya.
Mhm.
Rewelacyjna firma, bardzo dobra jakościowo, Aden i Anne. Te na pewno warto polecić. Ym, no wiadomo, na pewno kocyki, tak? Jeżeli jest zima, jakiś cieplejszy. Są całoroczne kocyki, one są takie oddychające, więc i latem możemy na, nakryć dziecko i zimą też świetnie się sprawdzają.
Mhm.
Podobnie otulacze, dbamy o to, żeby były najwyższej jakości, czy to muślin, czy bawełna. Sprawdzamy certyfikaty, to jest naprawdę bardzo istotne, bo to świadczy o tym, że w procesie produkcji również nie były używane żadne chemiczne środki, które mogą powodować później alergie czy jakieś kłopoty ze skórą noworodka.
No właśnie, to jest bardzo ważne. Dobrze, kocyki powiedziałyśmy, coś jeszcze z takich rzeczy ociepleniowych?
Pościel niemowlęca.
Mhm.
Nie, tutaj warto raczej kupować takie kołderka na przykład, tak.
Tu jest kołderka, tak? Mhm.
Są też podusie do tego, natomiast wiem, że opinie również są podzielone, jeżeli chodzi o podkładanie niemowlaczkom poduszki pod głowę. I, i tutaj no, warto kierować się jakimiś swoimi przekonaniami, bo, bo różnie o tym lekarze mówią.
Mhm.
Natomiast kołderki też nie warto kupować za dłużej. To dzieciątko, no jednak może też ciężar tej kołdry, warto inwestować w rzeczy niemowlęce. Jeżeli chcemy otulać dziecko, przykrywać kołderką, to raczej skupiałabym się na tych rozmiarach takich Może nie najmniejszych, żeby nie było to na bardzo krótko, natomiast średnich, żeby nie kupować od razu dużych kołderek.
Mhm. Dobrze. Co jeszcze do snu?
Myślę, że rożek jest dość ciekawym rozwiązaniem na początek, tak.
To jest rożek. Dobrze.
Bo, bo nie dość, że tutaj w tym, ten rożek jest w tej chwili jest złożony i, i jest wygodnie dziecko w, włożyć do środka, tak?
Mhm.
Wtedy nie potrzebujemy dodatkowego otulania, owijania czy, czy kocyków, więc jest to, jest to fajne rozwiązanie.
Mhm.
Nawet ze szpitala bardzo często dzieci w takich rożkach rodzice zabierają, więc, więc jest to super, taka, taki, no myślę, że pomoc dla rodzica. Natomiast później można to rozwiązać i zrobić z tego taką matę do leżenia na przykład na brzuszku, do ćwiczenia.
Mhm. Do leżenia. Super. A co tutaj jest pod tym rożkiem, powiedz?
To jest kokon.
Aha.
Jest to coś, co uważam, że warto włożyć, jeżeli kupujemy duże łóżeczko od razu na początek, to, to warto to włożyć, żeby jednak to dzieciątko nie było mocno ograniczone ruchowo, natomiast żeby miało jakiś taki, taki komfort, takie bezpieczeństwo zapewnione.
Aha. Mhm.
I to powinno wystarczyć do około czwartego miesiąca życia, więc, więc na dosyć długo. Poza tym no to jest świetne, jeżeli gdzieś wyjeżdżamy, można to postawić na kanapie, to może również służyć za łóżeczko właśnie takie turystyczne gdzieś. Um, oczywiście musimy pamiętać o bezpieczeństwie, ponieważ z tego dziecko jak już zaczyna się bardziej poruszać, no stąd mogłoby wypaść, więc to jest raczej właśnie dla dziecka jeszcze leżącego, nie wstającego.
Mhm, mhm. Mhm. E, skoro jesteśmy przy łóżeczku, e, powiedzmy, że to kładziemy sobie na początek, ale te wszystkie są takie ochraniacze, e, wokół łóżeczka. Czy one rzeczywiście są nam niezbędne, rzeczywiście pomagają, czy to jest tylko ozdóbka?
Ochraniacze są jak najbardziej potrzebne, natomiast nie na te pierwsze, nie na te pierwsze dni życia.
Mhm. Okej, czyli później.
Raczej później, kiedy dziecko już zaczyna się kręcić, właśnie się przewraca. Jeżeli mamy taki kokon, zupełnie nie musimy się martwić tym, że gdzieś o te szczebelki dziecko y, jakoś zawadzi. Je-, jeżeli go nie ma, ja bym takie, takie ochraniacze raczej zastosowała, jeżeli nie stosujemy nic do środka.
Okej.
W czym dziecko będzie właśnie otulone, bezpieczniejsze.
Okej. W łóżeczku jeszcze mamy kołderkę, czyli jeszcze prześcieradło pewnie?
Prześcieradło bardzo dobrze jest też kupić, y, takie nieprzemakalne podkłady, które są, to są takie prześcieradła naciągane na, na bezpośrednio na materac.
Okej.
Też daje to jakieś tam, ym, ochronę też, no higienę dla materaca.
Ochronę.
Łatwiej jest wyprać coś, tak? To są nieprzemakalne, ym, podkłady, więc, więc warto jeszcze podłożyć coś takiego.
Tak. No i co, już jakieś gadżety wrzucamy do tego łóżeczka? Przytulanki?
Ym, przytulanki to r-, można, tak, jak najbardziej.
To tak, żeby ładnie wyglądało bardziej.
Na początek tak. Y, są zabawki, które warto od razu kupić dzieciątku i to są zabawki kontrastowe.
Aha.
I to są sensorki, zabawki kontrastowe. Dziecko nie widzi jeszcze za bardzo kolorów, tak? Więc musimy brać to pod uwagę. Y, wszystkie pastelowe rzeczy są przepiękne na pewno. Y, no, na, dla naszego dzieciątka raczej na początek nie bardzo są one widoczne, dlatego, dlatego właśnie takie różne sensoryczne, y, zabaweczki, które mają kontrastowe kolorki, y, to pomaga przede wszystkim dziecku w jakimś roz-, rozwoju Czy wodzi za tym wzrokiem na przykład, tak?
Mhm. Rozwój.
Czy, czy po prostu y, słucha, jak to szeleści.
Mm, Dobra, czyli już zabawki od pierwszych tygodni warto, żeby jakieś się znalazły, tylko takie właśnie rozwojowe e, dla niemowlaczków.
Tak, takie dla niemowlaczków.
E, No i co z y, kolejnymi zabawkami y, i akcesoriami typu em, gryzaki, grzechotki, czy rzeczywiście od razu, czy jeszcze chwila?
Ja na sam początek to polecałabym ewentualnie karuzelkę.
Okej.
Jest to coś, mimo że na przykład będzie w pudrowym kolorze, to akurat bardziej chodzi o tą melodyjkę, która tam z tej pozytywki delikatnie się sączy.
Mhm.
To są bardzo przyjemne melodie, które dziecku czasami pomagają usnąć, czasami po prostu wyciszają. Jeśli chodzi o grzechotki, gryzaki, grzechotka może tak, delikatnie zajmie dziecko, natomiast gryzaki, no to już dopiero później zdecydowanie.
Później.
Jak już dziecko chwyta, to, to dopiero wtedy możemy myśleć o gryzakach. Wśród przydatnych akcesoriów na pewno jeszcze możemy wziąć pod uwagę szumisia. Pomaga w zasypianiu, jest rewelacyjnym pomocnikiem w nocy dla, dla śpiącego i zmęczonego rodzica. Biały szum, taki akurat emitowany przez zabawkę, jest jak blisko dziecka. Komórki lepiej nie podkładać dziecku pod ucho, a taką zabawkę, przytulankę jak najbardziej. Tak, to się świetnie sprawdza.
No dobra, to jedziemy dalej. Butelki, smoczki i wszystkie tego typu akcesoria.
Mamy coś takiego, co swoją budową przypomina właśnie pierś mamy.
Mhm.
Jest mięciutkie, ma prostą końcówkę, dlatego jest najbardziej zbliżone do, do piersi mamy. Wiele mam sobie to bardzo chwali. Jest to jedna z fajniejszych propozycji na rynku, aczkolwiek jest wiele butelek, które naprawdę e, sprawdzają się.
W którym momencie dziecko zaczyna jeszcze pić coś innego, jakąś wodę? Y, Później.
To dopiero później, tak. Chociaż są osoby, które podają wodę wcześniej, natomiast no, z tego, co, co mi wiadomo, to, to wodę się podaje dopiero przy rozszerzaniu diety.
Okej, czyli y, butelka lepiej mieć jedną w zapasie, nawet jeżeli chcemy,
I na dokarmianie, na odciągnięty pokarm, jeżeli yy, na przykład, jeżeli musimy gdzieś wyjść czy do pracy, to, to takie butelki jak najbardziej.
chcemy z kimś zostawić dziecko.
Smoczki również bardzo podzielone opinie. Niektórzy w ogóle nie dają, niektórzy tylko do, do uspania, no, no różnie.
Mhm.
Są też różne teorie dotyczące tego, jak ma się smoczek do karmienia piersią. Niektórzy mówią, że to odstawia dziecko od piersi, inni mówią, że, że wręcz przeciwnie, że jest to naturalny odruch ssania, który u dziecka musi być zaspokojony, więc też warto mieć. Po prostu musimy to przetestować na własnym dziecku, inaczej, inaczej nie jesteśmy w stanie stwierdzić.
Kwestia podjęcia decyzji i wtedy jakby decydujemy, czy kupujemy, czy nie. E, Czy coś jeszcze do karmienia musimy mieć na sam początek?
Ewentualnie możemy wziąć pod uwagę tutaj właśnie pieluchy muślinowe, to bardziej do odbijania po karmieniu, czy śliniaczek, ale to też śliniaczki mogą wejść dopiero nieco później, jak już dziecko zaczyna na przykład ząbkować, kiedy jest ta nadmierna produkcja ślinki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Takie śliniaczki sprawdzą się na pewno wtedy rewelacyjnie. Warto zainwestować w taki rogal, który ułatwi nam karmienie. Zobacz, jak, Jak bardzo tutaj, mm, jest wygodny.
Mhm. Czyli to sobie zakładamy tutaj z tyłu, z przodu.
Z przodu, tak.
O tu, a i tu dzidziulko leży.
I tu kładziemy dzidziusia tak, żeby wygodnie leżał przy piersi.
Dobrze. Okej. I to, to nam, no to trzeba...
To powoduje, że dziecko jest na odpowiedniej wysokości, nie musimy się do niego nachylać i garbić.
Okej, dobra.
I wtedy t-, nie ma tego bólu między łopatkami. Tutaj na górze taki piekący ból to jest najgorsze, co, co jest właśnie trudne, trudne przy karmieniu.
Dobra. Dobra. Rogal, drogie panie, rogal. Trzeba zainwestować w rogal.
Tak jest.
Um...
I trzeba zwrócić uwagę na to, żeby on nie miał tutaj zbyt, e, spłaszczonych brzegów, żeby dziecko nam się tu nie zsuwało na brzuch. Jak najwyższe, e, przy, tutaj gdzie się styka z brzuchem mamy, to żeby był jak najwyżej ten rogal.
A widzisz. Okej. No dobra, to teraz akcesoria, które potrzebujemy na sam początek. Um, jakieś takie i kosmetyczne, i pielęgnacyjne, o czym musimy pamiętać.
E, jeśli chodzi, może jeszcze, e, zanim akcesoria kosmetyczne, to, mm, powiem o kilku takich rzeczach, które przydają się nie wszystkim mamom, e, różnie jest to postrzegane, jak na przykład laktator. Niektóre mamy uważają, że nie jest to potrzebne, innym ratuje to życie, więc nad tym też trzeba się zastanowić, czy, czy kupujemy to od razu, czy dopiero później się na to decydujemy, aczkolwiek później może być po prostu na ostatnią chwilę będziemy musiały coś kupić na szybko, na już.
Mhm. Mhm, mhm.
E, warto zainwestować w coś takiego jak lampka. Ona się przydaje na przykład przy przewijaniu maluszka, e, w nocy, żeby nie rozbudzać malucha, nie rozbudzać też siebie za bardzo.
Mhm.
E, do takich krótkich, szybkich, e, czynności pielęgnacyjnych taka lampeczka, e, świetnie się sprawdzi. To jest akurat lampka silikonowa, ona jest mięciutka, e, jest jednocześnie zabawką dla dziecka bezpieczną, y, więc zmienia kolorki i, i coś takiego jest zawsze i fajnym gadżetem, i, i pomocnym, to na pewno.
Mhm. Mhm. Pomocne, właśnie, to ważne.
E, co jeszcze? Ważne jest na pewno, ym, oczyszczanie noska, więc musimy wziąć pod uwagę, e, takie rzeczy jak sól fizjologiczna, e, jak, ym, no właśnie coś do oczyszczania noska. Czy to będzie, mm, teraz są takie podłączane do odkurzacza, czy takie, które po prostu ustnie, ym, pomagamy dziecku udrożnić, e, ten nosek.
Mhm.
Natomiast no, jest to, jest to dosyć istotne. E, co jeszcze? Jeżeli chodzi o pielęgnację, to na pewno szczoteczka. Naturalny, y, włos, mięciutki, bo to jednak do mi-, delikatnej skórki na głowie. Natomiast, y, no, trzeba wyczesywać, y, ciemieniuchę, więc, więc taka szczoteczka jak najbardziej, y, zda egzamin. Ym, ręczniczki koniecznie, z dwa, trzy, tak, nawet może cztery, y, żeby mieć na zmianę.
Mhm. No tak, bo do kąpieli.
Oczywiście wszystko, co jest dziecięce, przed pierwszym użytkiem musimy wyprać. O tym nie wspomniałyśmy jeszcze, ale, ale jest to niezbędne. Tak samo ubranka, y, wszystko, co ma kontakt ze skórą dziecka, pierzemy.
Jakieś już obcinacze do paznokci?
Obcinacze, nożyczki, tak, to będzie, będzie przydatne na pewno. Te paznokcie rosną szybciutko, natomiast są mięciutkie, więc na początku one się tam, mm, same jeszcze łamią, e, ale jak najbardziej tak, to już też zależy od tego, czy, jak sami, czy stosujemy u siebie obcinacze czy nożyczki.
No dobra, skoro jesteśmy już w kąpieli i pielęgnacji, no to jakie kosmetyki musimy mieć gdzieś tam już w domu na samym początku, e, żebyśmy byli przygotowani na te pierwsze tygodnie?
No na pewno warto mieć szampon, czy, czy, no różnie są to szampony, jakieś dwa w jednym, który jest jednocześnie płynem do kąpieli, oliwka, która natłuści nam skórkę malucha, krem, na pewno chusteczki.
Mhm.
Dobrze by było, żeby... Oczywiście chusteczki używamy przede wszystkim gdzieś na wyjazdach. W domu lepiej, żeby obmywać dzieciątko wodą, wodą z mydłem.
Mhm. Mhm.
Yy, Najlepiej, najlepsze są do tego takie zwykłe płatki bawełniane.
Mhm.
Co jeszcze istotne, pępuszek. Tuż po porodzie.
Mhm.
Są to specjalne patyczki takie higieniczne. Nie używamy ich do uszu, broń Boże. Nie wolno dzieciom takich patyczków do uszu wkładać, natomiast do czyszczenia pępuszka jak najbardziej.
Mhm. Mhm.
I, i to trzeba robić często po każdej kąpieli, jest to istotny punkt pielęgnacji. Jeśli chodzi jeszcze o kosmetyki, to na pewno jakiś kremik nawilżający, oprócz oliwki jakiś kremik, no i zasypka ewentualnie. Czasami zasypka, dobra zasypka jest w stanie nam zastąpić w, nawet w przypadku odparzeń wszelkiego rodzaju maści i wtedy nie są, nie są potrzebne.
Ja tutaj mam, e, kosmetyki od marki Mustela, e, które są oparte na naturalnych składnikach. Jest tutaj w takiej torbie wyprawkowej żel do mycia, delikatny żel do mycia ciała i główki, e, mleczko do ciała, krem do przewijania i chusteczki oczyszczające, czyli coś, co powinno się znaleźć, e, w naszej pierwszej wyprawce z taką torbą, którą możemy założyć na wózek. I słuchajcie, taka torba wyprawkowa będzie do wygrania w konkursie na moim Instagramie, więc, e, zapraszam. No właśnie, jeśli chodzi o te kosmetyki, musimy dbać przede wszystkim o te naturalne składniki, zgadza się?
Patrzymy jak najbardziej na skład. To jest najistotniejsze, żeby, żeby no, kontakt naszego dziecka był z jak najbardziej naturalnymi produktami.
Jasne. Powiedz mi, kiedy zaczynamy kompletować wyprawkę? Czy, ym, na pół roku przed, czy na miesiąc przed?
Na miesiąc przed to zdecydowanie za późno.
Mhm.
Wtedy już mamy z reguły źle się czują. Jeżeli to są miesiące ciepłe, to, to dodatkowo się puchnie bardzo często, więc to już jest, to już nie jest czas na, na zabawę w kompletowanie wyprawki. Lepiej zrobić to wcześniej. Tak od, myślę, połowy drugiego trymestru spokojnie można sobie ją skompletować i ze wszystkim zdążyć.
Pewnie trochę lepiej to też rozłożyć w czasie ze względu na koszta, bo...
Oczywiście, jak najbardziej. To już zależy od, od mamy, jak może sobie na to pozwolić, ale oczywiście możemy to sobie dzielić, rozłożyć to w czasie na tyle, że takie rzeczy najpotrzebniejsze jak kocyki czy, czy ręczniczki, bez, nawet jeżeli nie znamy jeszcze płci, to możemy przecież kupić takie, które będą neutralne, a te rzeczy bardziej personalizowane, które będą konkretnie dla naszego dziecka, jak ubranka, czy, czy chociażby otulacze, bo, bo one też są w różne wzory, To już możemy sobie zostawić na później.
Powiedz w takim razie, czy jakoś tak orientacyjnie możemy sobie wpisać w budżet, ile nas taka wyprawka mm, takich małych rzeczy, tak? Już nie biorąc pod uwagę mebli, wózka, ym, fotelika do samochodu, czyli tych dużych akcesoriów.
Mhm.
Czy możemy sobie mniej więcej określić koszt, ym, ile musimy na to przeznaczyć?
No i niestety, ale trudno jest określić taki koszt.
Mhm.
Być może nie jest to niemożliwe, natomiast no, to wszystko zależy od tego, jakie produkty będziemy wybierali. Jeżeli faktycznie postawimy na jakość, prawdopodobnie będzie nas to kosztowało odrobinkę więcej, ale warto się zastanowić, bo być może lepiej zainwestować w mniej produktów, ale lepszej jakości. Jestem tego zdecydowanie zwolenniczką, niż dużo produktów, które kuszą, bo, bo w sieciówkach czy popularnie dostępnych sklepach jest, jest tego naprawdę dużo, natomiast no, później możemy zrobić tylko troszeczkę więcej krzywdy swojemu dzieciątku, które później będzie cierpiało, bo na przykład skórka będzie odparzona.
Mhm. Mhm. Jasne. Dziękuję Ci, Ewunia, za rozmowę, za to, że byłaś gościem mojego cyklu i za wyczerpującą wypowiedź na temat wyprawki.
Dziękuję bardzo.
A jeżeli ktoś ma ochotę na konkretnie te produkty, które tutaj dzisiaj pokazywałyśmy, no to u Ewy w sklepie internetowym kuleczka kropka com kropka p l można je znaleźć. Zapytania wpisujcie w komentarzach, Ewa też będzie na bieżąco, więc jeżeli coś chcecie dopytać, to Ewa będzie odpowiadać. A ja Was zapraszam za tydzień na kolejny odcinek Będę Mamą.